Witam z trasy wśród pól i łąk. Wielkie siewy. Proszę zobaczyć, jaki sprzęt. Coś pięknego. Fenomenalny sprzęt, naprawdę. Przyczepy polskie. Jeszcze polskie. Kolejny piękny dzień wiosny. Dzisiaj mamy święto wiosny, 21 dzień marca. Legendarny do dziś kultywowany dzień Wagarowicza w szkołach, uroczystości, topienia marzanny, pożegnanie, wygonienie zimna. Marzanna to jest wygonienie zimna. Coraz więcej ugorów, coraz więcej. Tu w sąsiedniej wsi 17 hektarów do wzięcia, nikt nie chce. Skomasowane grunty drobnych rolników tak pięknie teraz wyglądają. Pamiętam, to były paski ziemi, po 2-3 hektary, po hektar. A teraz, proszę. Wszyscy drobni rolnicy poupadali, zrezygnowali, powymierali, pochorowali. Tutaj zaiste będą ziemniaki, dlatego ziemia w ogóle niedotknięta po zimie, tylko zaorana była na zimę. A w tych lasach będą dziki. Hyc i na ziemniaki, hyc i na ziemniaki. Te pola oczywiście są byłych PGR-ów od 30 ponad lat gospodarowane przez rozmaitych mniejszych lub większych dzierżawców. No i właścicieli nowych też, bo część jest ziemi kupionej. Wchodzę na wielkie pole rzepaku i tutaj proszę zobaczyć, co się dzieje. Ten rzepak, on błyskawicznie wręcz zaczął rosnąć. Uruchomił swoją wegetację, pięknie się widać krzewi, rośnie.
Liści przybywa, podniósł się, w ogóle kolor się zmienił, on się po prostu obudził do życia. Ale trzeba pamiętać, że ciepłe dni dla rzepaku są bardzo niebezpieczne. Niebezpieczne są pod tym względem, że wystarczy 3 ciepłe dni powyżej 15 stopni i na rzepak lecą różne szkodniki. One przylecą tutaj, są praktycznie, część z nich jest niewidocznych, część można ujrzeć, że latają i składają jajeczka. I te jajeczka zjedzą tą roślinę, zaszkodzą jej. W środku, z zewnątrz, nasionom, łodygom, wszystkiemu, co się tylko da. Takie są po prostu uroki monokultur. Co roku rzepak na olbrzymich areałach, jak nie z jednej strony miedzy, to z drugiej. I to sprzyja chorobom i szkodnikom. Rozmnażać się i występować naprawdę w bardzo groźnej ilości. Piękny rzepak, naprawdę będzie tu pięknie żółto i kolorowo niedługo. Pogoda jest dzisiaj wakacyjna, dobrze sprzyjająca osobom do wagarów, dlatego wagary w miastach i we wsiach, jak widziałem, bardzo są hucznie obchodzone, pełno młodzieży na chodnikach, wybiegło ze szkół i maszeruje topić marzannę w ten przecież dzień, który jest nazwany Świętem Wiosny. Bo to jest przecież pierwszy dzień, który jest całym dniem wiosny, bo wczoraj od 10 dzień był tylko dniem wiosny, a dzisiaj od rana. To jest chyba Zetor z serii ciężkiej, ale bardzo podobny do Ursusa. Tak, to jest Zetor 12145, przynajmniej tak jest na masce napisane. Przemierza gdzieś pola rzepaczane. Czyli 120 koni ma. Sześciocylindrowy silnik bez turbiny chyba. Przepięknie, naprawdę jest przepięknie popatrzeć na te zielone otchłanie, połacie Ozimi. Bo zboża jare jeszcze się nie zazieleniły, chociaż już wzeszły. Na razie mamy bardzo sucho. Kompletnie nigdzie nie ma żadnej kałuży. W polu jest suchutko. Na drogach się kurzy. Widać ten proch. Jakby zawiał wiatr, to by to wszystko pofrunęło. Kolejna plantacja rzepaku. Trochę słabszy ten rzepak jest, jak na razie, od tamtego, ale on się też obudzi niebawem. No i wjeżdżam do jakiejś wioski. Ścieżka dla rowerów, pięknie przygotowana, asfaltowa. O 68 na godzinę jadę, trochę przesadziłem. Tutaj zawsze co roku ktoś ma ogród, jeszcze jest nieposiane. Łąki jeszcze są niezielone, są takie brzydkie. To wszystko się niebawem obudzi do życia. Słońce i temperatura swoje zrobi. To jest jak inkubator. Jak jajko ogrzejemy, wylęgnie się piskle. Tak samo tutaj. Wszystko swoje zrobi ciepło, słońce, które przecież pięknie świeci. Może się to wydać nieprawdopodobne, ale już były sadzone ziemniaki. Dokładnie w pierwszy dzień wiosny, wczoraj. Ursusem C360. Trochę się dzień przesunął, bo już zachód słońca. Byłem u znajomych, właśnie ustawialiśmy talerz satelitarny, żeby odebrać satelitę Hotbird. Udało się. Tylko antena stoi w sadzie. Bo na dachu miejsca nie było. Pierwszy dzień wiosny. Zmiana pogody następuje. Dosyć chłodny wiatr gdzieś ze wschodu wieje. Ale to jest właśnie znak, że nadeszła wiosna. Wieje wiosna od wschodu. Rosiewicz śpiewał o tym. Zawsze wieje wiatr na wiosnę od wschodu. Z tym, że to jest wiatr dosyć taki paskudny, bo jak on już zacznie wiać ze wschodu, to wieje i wieje i nigdy nie nawieje deszczu. Tylko wieje suszę, chłód, bo to jest północny wschód, gdzieś tam zza Uralu te zimne, syberyjskie masy powietrza do nas napływają.
Najcieplej jest, jak wieje gdzieś z Bałkanów. Wtedy w Polsce się robi bardzo miło, ciepło i przyjemnie. A jak wieje od wschodu, no to niestety mamy suszę wiosenną, okropną taką, którą rolnicy nie lubią. Jeszcze bez życia. Jeszcze smutny las liściasty. Za miesiąc będzie tutaj wesoło i kolorowo. Bliżej maja. Wiatraki się cieszą, że wieje ze wschodu. Słońce również. A tutaj pozostawione pole. Pozostawione ściernisko. Podejrzewam, że pod ziemniaki pójdzie. Tu było chyba żyto albo pszenżyto, już nie pamiętam. Piękny areał. Nie jest tu może zbyt dobra klasa ziemi, ale jak się nasypie wszystkich składników, minerałów, to tu rośnie. Staram się wrócić jak najszybciej do domu, bo się robi naprawdę coraz chłodniej. Obserwuję te rzepaki. One teraz z dnia na dzień będą coraz inne, coraz ładniejsze, coraz bardziej zielone. W końcu wystrzelą do góry i zakwitną. Gondola cała w smarze jakimś, pewnie Zimmering na wale głównym puścił. Bo i maszt, i gondola, i śmigła. Wszystko umorusane w jakiejś brązowej substancji. To są przewody, chyba uziemienie. Nie wiem, co to są za przewody. Jakieś dodatkowe. Może otwarte jest? Niestety nie. Niemcy 49. Deutsch. Jakbyśmy byli w Niemczech. Wszystko po niemiecku. Dzwonić do Niemiec, wszędzie do Niemiec. Chociaż czemu w Niemczech jest Poznań? Jakoś dziwnie. Głogowska. Jedynie co napisane Głogowska Poznań, a resztę wszystko po niemiecku. Tu jest telefon alarmowy, w razie jakby śmigło się urwało, albo jakby się cały wiatrak przewrócił, dzwonić. Natychmiast dzwonić i ratować wiatrak. Rzadko się to zdarza, ale są przypadki, że jest taka wielka awaria i wiatrak leży.
Kamień. Ta turbina jest jak kamień. A tutaj nawet widać, jak coś z góry leciało, kapało, zacieki. Ktoś tu w ogóle zaprawki robił, chyba jakieś graffiti zamalował. A tu też z góry coś pokapało. I tutaj musiała być jakaś awaria. Ale ładnie pozamalowywane wszystkie napisy są. No bo jak ciągle będziemy zamalowywać jakieś graffiti, no to w końcu się znudzi tym, którzy je malują. Motocykliści. Ale bardzo spokojny motocyklista. Myślę, że to już nie jest młodzież. No bo jak młodzież jedzie, to już ich nie ma. Ten widzę pomalutku zastanawia się, myśli, obserwuje. Musi być bardzo zimno, ale nie wiem, jaka jest temperatura, bo już niestety bateria w liczniku wysiadła. W ogóle cały rower musi przejść w końcu przegląd. Muszę powymieniać nim przed sezonem wszystkie uszkodzone, wyeksploatowane części. Pewnie do wymiany pójdzie łańcuch, może koła łańcuchowe, może jakieś łożyska trzeba będzie wymienić, przesmarować, linki, bo w ogóle przerzutki nie działają. Wszędzie korozja weszła. Tutaj kiedyś była piaskownia, żwirownia, później było wysypisko śmieci gminne, a teraz nieużytki. Ale w te nieużytki jeszcze niektórzy, proszę zobaczyć, co robią. Przywieźli szyby. Cały stos szyb. A co tam? Niech się przyroda martwi, co z tym zrobić. No z tym będzie miała problem przez wiele, wiele wieków. Ale nie tylko szyby tu przywożą. Proszę zobaczyć, jakie piękne trociny. Suchutkie, ale fajne, eleganckie wióry. To jest byłe wysypisko śmieci, a teraz będzie tutaj torfowo. No nie wiem, co to będzie. Z takich trocin, jak się je wysypie. Za 100 czy 200 lat pewnie już nic nie będzie, bo to jest biodegradowalny odpad. Takie wióry. Drewno jest, widzę, to jest sosna prawdopodobnie, może świerk. Dosyć mocno nasączone jest, jak to się nazywa, żywicą.
Tutaj jakaś pompka, to chyba jest od... Czego to jest? Chyba może od ciśnieniomierza. Chyba jakaś pompka. No różne skarby ludzie wyrzucają, żeby zasilić, że tak powiem, różnorodność dla przyszłych pokoleń, które za 100, 200, 300, może 500, 1000 lat będą szukać różnych ciekawych wspomnień z początku XXI wieku. No myślę, że z trocin nic nie zostanie, ale już taka tasiemka na przykład spinająca może jeszcze ocaleć. Na pewno różne cegły, kamienie ocaleją. No tamto szkło, które pokazywałem. O, taka cegła biała. To też będzie dla... Chociaż się może zlasować przez 500 lat. Nie wiadomo. Ale jakbyśmy tutaj kopali w tym miejscu 5-10 metrów, tu było wysypisko śmieci przez wiele lat, gminne, to byśmy naprawdę tu znaleźli piękne, różne wspomnienia, no powiedzmy lata 90., może końcówka 80. Ale tego szkła to się ktoś fajnie pozbył. Mimo że się płaci za odbiór przecież śmieci, czy je odstawiamy, czy nie odstawiamy, to i tak do lasu wywożą. Plastiki, przecież każde gospodarstwo domowe ma obowiązek zapłacić, uiścić opłatę za odbiór odpadów. To wywożenie ich do lasu, czy gdzieś w pole jest bez sensu według mnie. Rury od odkurzaczy, jakieś huśtawki. Wszystko ląduje w lesie. Ale to jest tylko wizerunkowo tak skażone środowisko, bo nic tutaj się tak naprawdę złego nie dzieje. Taki na przykład granit ze Skandynawii, co ma kilka miliardów lat, sobie dalej leży i będzie leżeć przez następne wieki albo tysiąclecia. Jak nie w tym miejscu, to w innym. Może ktoś go zabierze. Ale zielono. Otchłań zielonych pól. Wszystko obsiane oziminą. Pszenica, rzepak. Po lewej też pszenica będzie za rzepakiem. Aż miło popatrzeć, jak ta ozimina z początkiem wiosny się zazieleniła.
Tak pięknie. Gdzie nie popatrzę, wszędzie będą żniwa. No na tych polach niestety już nie bizonowe. Nie pojawią się tu też żadne Ursusy. Pojawią się tylko nowoczesny sprzęt żniwny i transportowy. Ci drobni gospodarze i kółko rolnicze już dawno odeszło do lamusa. Następuje komasacja gruntów, o której często mówię. Poznam tą wieś doskonale, znam te pola. Od dziecka tędy jeżdżę i wiem, jakie kiedyś była tutaj szachownica pól, a co się teraz dzieje. Żarnowce zielone cały rok są. Tu na Pomorze, na te chłodne wybrzeże zawsze wiosna ze swoim rozkwitem przychodzi najpóźniej w Polsce. Może gdzieś w klimacie jakimś górskim jeszcze później. Bo gdybyśmy pojechaliśmy w Poznańskie, gdzieś na Mazowsze, czy nawet gdzieś w Małopolskę, czy w Podkarpackie, to ta wiosna szybciej przychodzi niż tutaj na dalekiej północy. Dąb. Jeszcze ma liście z tamtego roku. Chciał przeskoczyć przez płot, ale go powstrzymałem kamerą, bo mówię, wszystko będzie nagrane. <laughs> Pilnuję tych przyczep, tych pięknych przyczep wzorowego gospodarstwa. Myślał, że będzie mnie tu gryzł, ale jest płot. Nie wolno. Po niemieckie domy. Wszędzie Niemcy byli. Ale już ich nie ma. Teraz Polska. Proszę zobaczyć. 16 września 1946 rok. Na pamiątkę odzyskanej ziemi polskiej na zachodzie. Fundatorzy. I teraz pytanie. 46 rok. Po ilu latach Polska odzyskała Pomorze? Albo w ogóle okolice Słupska. Dzieje Pomorza Środkowego, tutaj okolice Szczecina, Koszalina, Słupska, Lęborka są bardzo skomplikowane, jeśli chodzi o odzyskanie je do Polski, bo te ziemie w zasadzie rzadko kiedy były polskie.
Zabudowa szachulcowa. Wszędzie są tutaj spuścizna poniemiecka króluje, bo Polacy tu byli naprawdę bardzo dawno. Gdybyśmy odzyskali województwo, powiedzmy, lwowskie, tarnopolskie, wołyńskie, poleskie, no to by były prawdziwe ziemie odzyskane, rdzenne polskie ziemie, którzy polscy królowie mieli przez wiele, wiele wieków. A tutaj wspomnienia po niemiecki cmentarz. Aorta Pomorza, jeśli chodzi o drogownictwo, czyli krajowa szóstka, która chce zostać S6. W końcu zostanie. Połączy w końcu po... No bo ja nie wiem, jak to nazwać. Niespełnione plany Hitlera, które miały łączyć wschód z zachodem, realizują dopiero Polacy. Bo taka z Berlina betonowa droga by była aż do Gdańska, ale nie została wybudowana do końca. Plany były, rozmach był, ale dopiero teraz, w 2025, może 2006 roku zostanie ukończona ta legendarna droga, która wiedzie nad polskim morzem. Trasa S6. Może kiedyś będzie autostradą, ale S6 to już prawie autostrada. Niedużo jej będzie brakować. 20 na godzinę różnica jest tylko. Grzecznie jadę ciągiem rowerowo-pieszym i obserwuję sobie ulicę. Ale nie tak dawno tutaj nie było żadnego ciągu i wtedy był problem, bo ulica była wąska, dziurawa i dla rowerów niebezpieczna. A piesi musieli iść poboczem. Świecą się już latarnie uliczne, a zatem święto wiosny się kończy. Kończy się ten prawdziwie pierwszy, bo całościowo pierwszy dzień wiosny. Wczoraj był tylko połowicznie, ale był początkiem wiosny, a dzisiaj jest już święto wiosny, święto Marzanny, święto... No właśnie, z tą Marzanną coś się chyba nie udało, bo miała wypędzić zimno, a ona nagoniła tego chłodu, bo jest się robi lodowato jakoś.